Partnerem technicznym Zagrajnika jest firma Corsair. Cholipka, ale to dobrze wygląda.
Zagrajnik T V.
No dobra, przyznaję, byłem jedną z tych osób, która najmniej wierzyła w Hogwart's Legacy. Bo to właśnie ja przynudzałem i studziłem zapał, gdy ktoś mówił, że nie może się doczekać premiery tej gry. Bo mimo tego, że pierwszy zwiastun wyglądał fantastycznie, to jednak cały czas miałem na uwadze, że przecież tę grę robi jakieś małe, nikomu nieznane studio Avalanche. I nie, nie to Avalanche Studio od Just Cause, choć nawet gdyby to, to i tak na jedno by wychodziło, bo przecież wszystkie te Just Cause i inne gry od Szwedów były co najwyżej w porządku. W sensie, no, że nic specjalnego. Trzeba jednak przyznać, że Avalanche Studio ma przynajmniej jakikolwiek warty wzmianki dorobek, w przeciwieństwie do amerykańskiego Avalanche Software, które choć niby istnieje na rynku od ponad ćwierć wieku i maczało palce w ponad dwudziestu pięciu grach, to no albo były to porty, albo zupełnie miałkie gry na licencji disneyowskich animacji. Ciężko było mi więc uwierzyć, że ten piękny zwiastun to coś więcej niż tylko zwiastun. Imponujący i wypieszczony, ale raczej nie mający zbyt wiele wspólnego z samą grą. Jak pokażą gameplaye, to wtedy pogadamy. To było moje oficjalne stanowisko. No i pokazali. A ja jestem zachwycony, bo Hogwart's Legacy zapowiada się na absurdalnie dobrą grę. Nie tylko najlepszą grę w świecie Pottera, co akurat nie będzie wielkim osiągnięciem, ale też jedną z najlepszych gier w tym roku, a może i nawet w swoim gatunku. Serio, oglądając najnowszy zwiastun, miałem poczucie, jakby ktoś wlazł mi do głowy i czytał w myślach, bo Hogwart's Legacy jawi się jako spełnienie moich marzeń. A właściwie to nawet lepiej, bo nigdy nie miałbym śmiałości, żeby wyobrazić sobie grę aż tak ambitną. Bo oto mamy otrzymać pełnoprawną grę R P G w Hogwarcie. Sami stworzymy sobie postać, sami zdecydujemy, do jakiego domu dołączymy i sami wpłyniemy na to, jakim czarodziejem będzie nasza postać i z jakiej magii będzie korzystać. Ba, to my mamy też podjąć decyzję o tym, czy wybierze ona jasną czy ciemną stronę magii.
Be careful where you choose to explore, as it may lead you down a darker path.
Poza zupełnie nową fabułą stworzoną na potrzeby gry i osadzoną pod koniec dziewiętnastego wieku, gra ma też oferować dziesiątki zadań i aktywności pobocznych, a wszystko to w olbrzymim, otwartym świecie. No właśnie, bo poza Hogwartem, który nie tylko wygląda na zwiastunie obłędnie, ale też ma być wielki, pełen sekretów, do naszej dyspozycji zostaną też oddane tereny wokół szkoły. I mowa nie tylko o błoniach, jeziorze, zakazanym lesie czy Hogsmeade, a o, no, całych krainach.
But the final question that fans ask is, what's beyond that? What's beyond the Forbidden Forest? What's gonna be beyond Hogsmeade? What's beyond the Black Lake if I start traveling south? And we just felt like we had to answer those <laughs> questions.
Twórcy mówią o dziesiątkach wiosek, lochów i magicznych miejsc, którymi usiane będą całe kilometry kwadratowe powierzchni wokół zamku. Ba, teren ten ma być na tyle duży, że najwygodniej będzie go przemierzać na miotle. Albo choćby na hipogryfie, bo tak, opieka nad najróżniejszymi magicznymi zwierzętami będzie pełniła w grze istotną funkcję, a w pokoju życzeń będziemy mogli nawet urządzić dla nich lokum. Muszę przyznać, że właściwie to każdy ukazany w zwiastunie element wywarł na mnie gigantyczne wrażenie. Zmieniające się pory roku, warzenie eliksirów, możliwość zawierania przyjaźni z innymi uczniami i korzystanie z ich uzdolnień, liczba aktywności pobocznych, projekt całego świata i ogólny rozmach. Także walka wygląda fantastycznie. Nie tylko przez przepiękne, płynne i dynamiczne animacje, Bo nawet nie sądziłem, że można rzucać zaklęcia z taką klasą. Serio, wow. Ale także ze względu na obietnicę łączenia i rozwijania zaklęć, wspomagania się w walce miksturami i tworzenia w efekcie własnego, unikatowego stylu. No ale nie będę się nad tym wszystkim więcej rozwodzić, bo jak zapowiada się Hogwarts Legacy, każdy widzi, a cały zwiastun można sobie zobaczyć samemu, do czego zachęcam, także z polskimi napisami. Zamiast tego pogadajmy więc o tym, jakie faktycznie są szanse, że gra będzie tak dobra, na jaką wygląda. Bo no właśnie, pewnie nie tylko mnie, oglądając zwiastun, po głowie kołatała się myśl, czy to wszystko nie jest aby zbyt ambitne? Czy twórcy nie porwali się z motyką na słońce i czy całość ich po prostu nie przytłoczy? Pierwszą rzeczą, która jednak nastraja pozytywnie, jest fakt, że gra nie powstaje w pośpiechu. Nie tylko jej premiera została przesunięta o cały rok, bo przecież pierwotnie miała ukazać się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale też jest tworzona od co najmniej trzech lat, a prawdopodobnie nawet od czterech, czyli niemal dokładnie od momentu, gdy Avalanche Software zostało wykupione przez Warner Bros., bo przecież pierwszy gameplay z Hogwarts Legacy wyciekł już w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli dwa lata przed oficjalnym ogłoszeniem gry. I trzeba przyznać, już na tych nagraniach Hogwarts Legacy wyglądało, jakby prace nad nim trwały od dłuższego czasu. Ba, myślę nawet, że jeżeli tylko pojawi się taka potrzeba, to premiera Hogwarts Legacy zostanie przesunięta jeszcze bardziej. Bo raz, że po premierze Cyberpunka wydawcy nie są tak chętni do publikowania nieskończonych i nieoszlifowanych gier, i dwa, Hogwarts Legacy to obecnie oczko w głowie Warner Bros. I najważniejsza gra powstająca w ramach linii wydawniczej Portkey Games, więc jestem pewien, że firma ta dołoży wszelkich starań, żeby gra sprostała oczekiwaniom. Na przykład pompując w projekt tyle pieniędzy, ile tylko będzie trzeba. Bo jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku, gdy Avalanche było własnością Disneya, studio miało sobie liczyć około stu pracowników. Potem natomiast, gdy wykupił je i ponownie otworzył Warner Bros., liczba ta miała się w krótkim czasie podwoić, a od tego czasu studio cały czas poszukuje i zatrudnia nowych pracowników. W tym także osoby z dużym dorobkiem, które pracowały wcześniej przy prawdziwych hitach, jak na przykład przy Shadow of Mordor. Więc wygląda to tak, jakby Warner Bros. Uwierzyło w wizję ludzi z Avalanche i zaczęło świadomie w studio inwestować, by miało odpowiednio mocy przerobowych do realizacji swoich pomysłów. Jeżeli dodać do tego, że w pracach nad grą pomagają Avalanche także inne studia z całego świata i że do tej chwili w sumie w projekt ma być zaangażowanych ponad tysiąc osób, to widzimy, jak wielkie nadzieje Warner Bros. Pokłada w Hogwarts Legacy. Czytając o ludziach z Avalanche, czy słuchając, jak opowiadają o swojej pracy nad Hogwarts Legacy, trudno oprzeć się też wrażeniu, że przynajmniej kluczowe osoby odpowiedzialne za projekt kochają Pottera. To nie tak, że wydawca zlecił im stworzenie gry, więc parę osób przeczytało na szybko streszczenie i studio zaczęło tworzyć grę z myślą, że jakoś to będzie, a ludzie kupią tak czy owak. Nie, tym razem pomysł wyszedł właśnie od nich. Od ludzi, którzy jako dzieci czekali na list z Hogwartu, ale że go nie dostali, sami postanowili sobie ten Hogwarts stworzyć.
It's gonna be so fun.
Get that letter to Hogwarts and go to Hogwarts.
We're so excited for people to come to this, to inhabit it, to actually enter the Hogwarts that we built. This is your Hogwarts legacy.
Przy nazwiskach każdego z deweloperów są nawet herby poszczególnych domów, bo oczywiście, że każdy z nich ma swój ulubiony. Swoją drogą większość, bo aż trzech, wybrałoby Hufflepuff i także w mojej opinii to najlepszy dom. Jedyny, którego mieszkańcy zdają sobie sprawę, że punkty nie mają najmniejszego znaczenia, więc po prostu je olali i sobie chillują w swoim wypaśnym pokoju wspólnym obok kuchni. Szacun dla puchonów. To jest totalnie moje podejście.
Za tym, że gra wcale nie będzie niewypałem, przemawia też w mojej opinii fakt, że powstaje ona w oparciu o Unreal Engine cztery, a nie Unreal Engine pięć, jak mogło się początkowo wydawać. No bo przyznacie, że wygląda wręcz absurdalnie dobrze. Next genowo. A jest to w mojej opinii sprzyjająca okoliczność, bo choć nowy silnik od Epica oferuje absolutnie rewolucyjne możliwości, co udowodniło niedawno choćby demo Matrixa, to jednak jest to narzędzie nowe, a jego prawidłowe wykorzystanie na pewno będzie wymagać nauki. Za to Unreal Engine cztery jest obecny na rynku już od ośmiu lat i deweloperzy dawno już do niego przywykli. A zważywszy na fakt, że Avalanche ściśle współpracuje z Epiciem, możemy podejrzewać, że Hogwarts Legacy będzie jedną z tych gier, która w pełni wykorzysta potencjał tego silnika. No i w końcu szanse na to, że Hogwarts Legacy sprosta oczekiwaniom, zwiększa też fakt, że w grze nie będzie ani multiplayera, ani żadnej formy aktywności sieciowych, ani mikropłatności. To dobra wiadomość, bo oznacza, że wszystkie osoby zaangażowane w projekt skupiają się na tej samej rzeczy, czyli doświadczeniu singlowym, a gra trafi do nas w możliwie najbardziej kompletnej formie. Więc tak jak powiedziałem na początku, może się oczywiście okazać, że wszystkie te nasze nadzieje i rozważania zderzą się w dniu premiery z brutalną rzeczywistością. Że jednak z pustego i Salomon nie naleje i nawet nieograniczone zasoby finansowe nie spowodują, że nieznane szerzej studio bez żadnego znaczącego dorobku zacznie nagle robić doskonałe gry triple A. Może się tak okazać, ale szczerze w to wątpię. Po ostatnim zwiastunie, wywiadach z twórcami i wszystkim, czego się dowiedziałem o rozwoju studia i skali zaangażowania Warner Bros., jestem pełen nadziei, bo chyba faktycznie po raz pierwszy to Pottermaniacy robią grę dla innych Pottermaniaków. A nie jak dotąd Mugole. Więc czekam. Ba, po premierze Elden Ringa to obecnie najbardziej wyczekiwana przeze mnie gra tego roku i chyba nie tylko dla mnie. A przynajmniej sądząc po tym, że pierwszy zwiastun Hogwarts Legacy to najbardziej popularny zwiastun na YouTube'owym kanale PlayStation i trzeci najpopularniejszy film na tym kanale. Cóż, o tym, jaki faktycznie będzie Hogwarts Legacy, dowiemy się już na święta tego roku, bo właśnie wtedy planowana jest premiera gry na wszystkie platformy, w tym także na Switcha, choć łatwo się domyślić, że będzie to raczej wydanie w chmurze. I na koniec powiem wam jeszcze jedną rzecz. Jeżeli okaże się, że gdzieś w Hogwarts Legacy zostanie wpleciony klasyczny soundtrack Jeremy'ego Soula, choćby tylko na moment, choćby tylko jako smaczek, to automatycznie podniesie moją ocenę tej gry co najmniej o jeden punkt. Rzekłem. No, to dajcie znać, jakie są wasze oczekiwania względem Hogwarts Legacy i czy w ogóle na tę grę czekacie, a jeżeli podobał wam się ten film, koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!